Cześć, jestem 1GemPlay, a to jest rozwiązanie mojego konkursu. Tak wiem, miał być o 23:30, ale postanowiłem rozwiązać go troszkę wcześniej. To tak, mamy 11 komentarzy, sprawdzę, czy wszystko jest dobrze. Tam jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ok. Losuję, żeby nie było, losuję liczbę na losowe.pl. Liczba do wygenerowania 11, przedział zamknięty, od 1 do 11. Unikalne. <clears throat> Tom, tom, uwaga, za chwilę wylosuje się jedna, jedyna, niepowtarzalna. O, nie, to mam 7, przepraszam. Jedna, jedyna niepowtarzalna się osoba, którą wylosuję i zdobędzie to 10 zł do ładowania. Tom, to, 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 to. Numer 3. Numer 3. To jest, oczywiście to jest numerowane tak, jak ktoś napisał komentarz numerem 3, a więc pierwszy, drugi, tak, numerem 3 jest Mary Mr. PC Box. Tak, Mary PC Box, czyli Mr. PC Box wygrywa doładowanie 10 zł do wybranej sieci tej komórkowej. Proszę o to, abyś, ja się z tobą jeszcze skontaktuję, ale wyślij mi na prywatnej wiadomości sieć swojego telefonu. Jeszcze tak, subskrypcję dał, łapkę w górę dał, komentarza cisnął, zgłaszam się skoro tej skarpetki. Okej, spoko. No. To tak, zgłosił się Mary, jeszcze raz, Mary, Mr. PC Box wygrywa konkurs. Przepraszam, że jesteście zawiedzeni, że to nie wy wygrajcie, ale będą następne. Jeszcze na Sylwestra postanowię skombinować. Okej, to było na tyle. Rozwiązania konkursu, który to był najdłuższy świąteczny. Do zobaczenia i cześć.